Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Szafirkowych Pasji. Dla tych z Was, którzy mnie nie znają, ja jestem Ola i na tym kanale dzielę się z Wami moją pasją i miłością do rękodzieła. W związku z tym, że mamy początek marca, serdecznie Was zapraszam na film, w którym opowiem Wam o tym, co się działo u mnie na drutach i na szydełku w lutym 2025 roku. Ale nim przejdę do opowiadania Wam o tym, co dziergałam, chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za ogrom wsparcia i dobrych słów, które zostawiłyście mi pod ostatnim moim filmem, który ukazał się tydzień temu na moim kanale. W tamtym filmie opowiadałam Wam o tym, dlaczego tutorial na taki sweterek w ukośne paski, którego prototyp możecie zobaczyć tutaj, ukaże się trochę później. Naprawdę nie spodziewałam się takiej Waszej reakcji, tylu dobrych słów, które mi zostawiłyście. Tym bardziej jestem Wam wdzięczna. I tym bardziej się cieszę, że po ponad roku mojej obecności tutaj na YouTubie udało mi się zebrać wokół siebie takich ludzi, którzy naprawdę doceniają to, co robię. Takich, którzy naprawdę są ze mną na dobre i na złe, <laughs> można tak powiedzieć, którzy naprawdę dobrze mi życzą. Bardzo Wam za to dziękuję. Było to dla mnie no, bardzo krzepiące, bo jeżeli widziałyście tamten film, to pewnie wiecie, że no, miałam bardzo dużo emocji w sobie. Była to dla mnie bardzo trudna sytuacja. I tak naprawdę Wasze wsparcie no, nadało sens temu wszystkiemu, co robię. Na nowo tak naprawdę. I uświadomiło mi, że to zrobiłam dobrze, w sensie takim, że zaczęłam kręcić ten tutorial od nowa, że idę swoją drogą, że się nie poddaję, że nie mam ochoty rzucić tego wszystkiego w kąt, że jest dla kogo to wszystko robić. Także naprawdę bardzo, bardzo Wam za wszystko dziękuję. Na tutorial jeszcze będziecie musieli chwilę poczekać, ale o tym za chwilę.
Jeżeli chodzi o moje udziergi, które ukończyłam w lutym, to były to trzy udziergi. Pierwszym był mój kardigan, znaczy nie mój, kardigan, który wydziergałam dla córki. Nie mogę Wam go dzisiaj tak fizycznie pokazać, ponieważ jest u córki, a córka już nie mieszka w domu, nie przyjechała teraz, więc nie mam tego kardiganu u siebie. Gdzieś wrzucę Wam tu zdjęcie, ale ponieważ wiedziałam, że będzie taka sytuacja, nakręciłam taki film, w którym dosyć szczegółowo Wam o tym kardiganie opowiadam, też o konstrukcji, co zrobiłam, w którym momencie, no i jakie mam uwagi do tego kardiganu, bo są rzeczy, które pewnie bym zrobiła teraz inaczej. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć ten kardigan i posłuchać o nim trochę więcej, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia vloga chyba 40. <laughs> Jeżeli nie, to Wam tu podpiszę i na pewno Wam podlinkuję w opisie do tego filmu, także serdecznie Was zapraszam. Drugim sweterkiem, który zrobiłam w lutym, był sweterek, który był bohaterem tutorialu, którego Wam nie mogę pokazać, więc sweterka też nie mogę Wam pokazać, więc po prostu zaliczamy, że był. Kiedyś, jeżeli będzie taka możliwość, żeby Wam go pokazać, to Wam go pokażę, ale bez żadnego ciśnienia. Po prostu musicie wiedzieć, że był, <laughs> jest po prostu jeden kolejny punkcik z ukończonych udziergów. Tyle. A trzecim sweterkiem, który zrobiłam, jest ten oto sweter, który mam na sobie. Ten sweter już pokazywałam go Wam w kawałku właśnie tydzień temu we vlogu. Wtedy miałam zrobiony jeden rękaw i kawałek tułowia, oczywiście karczek. No i teraz przedwczoraj go skończyłam. Już jest wyprany, zblokowany. Historia tego sweterka jest taka, że jeśli jesteście na bieżąco mniej więcej z moimi filmami na YouTubie i widziałyście film, w którym opowiadałam Wam o moich planach dziewiarskich na 2025 rok, to zapewne wiecie, <laughs> że nie planowałam takiego sweterka, tym bardziej z żakardem, o takiej konstrukcji. No ale wiecie, czasem wystarczy mały impuls, iskierka i się dzieje. Miałam w domu dwa motki Daisy w kolorze jasny nougat i dwa motki Karizmy w kolorze To jest chyba cynamon, ale nie jestem pewna, nie mam już banderoli, więc Wam nie mogę nawet numerka pokazać. Więc miałam łącznie 4 motki, co jest oczywiście za mało na sweterek. I pierwszym moim zamysłem było to, żeby zrobić sweterek właśnie o tej konstrukcji, ale w zwykłe paski. Po czym ten pomysł trochę ewoluował do zrobienia delikatnego żakardu. Jak wiecie, może ja żakardu nigdy nie robiłam, oprócz mojej czapki i komina, które były wykonywane żakardem dwustronnym. Więc to była taka moja pierwsza styczność z żakardem jednostronnym. Też musiałam się nauczyć pracować z tymi nitkami, żeby no wiecie, nic mi się tutaj nie ściągało. Musiałam też opracować ten wzór, żeby dobrze mi się tutaj spinał w reglanach, porozliczać dobrze oczka, tak żeby mi się wzór tutaj dobrze zgodził. I może waszym pierwszym skojarzeniem, jak patrzycie na ten sweterek, to jest to, że wzięłam sobie wzór ze swetra Key Sweater od Petit Knit. Otóż nie, jeżeli byście się przyjrzały porządnie, to zobaczycie, że u mnie motyw jest nieco inny. Jest bardzo podobny, ale inny. Także musiałam sobie tutaj wszystko to porozliczać, porozrysowywać. Ja naprawdę nie mam pojęcia, jak, nawet się nie przyglądałam, więc nie wiem, jak Petit Knit to tutaj dodawała oczka w reglanach, jak ona to rozpracowała. Nie zastanawiałam się nad tym w ogóle. Po prostu zrobiłam swoją wersję tak, jak czułam, tak jak mi odpowiadało. Nie wszystko jest idealnie, ale uważam, że jak na pierwszy żakard naprawdę wyszło fajnie. I powiem Wam, że efekt w ogóle tego sweterka, to jak tutaj właśnie schodzą na dół w ramionach te żakardy, bardzo mi się podoba. To, co jeszcze mi się <laughs> bardzo podoba, to to, że w zasadzie zużyłam wszystkie włóczki, które miałam. To znaczy na żakard zużyłam obydwa motki Karizmy, tego Daisy Nugatu musiałam kupić 6 motków i zostało mi może 1/3 ostatniego moteczka, więc można powiedzieć, że prawie, że idealnie. Więc tak, sama konstrukcja tego sweterka jest taka bardzo podobna do sweterka, który jest sweterkiem w skośne paski. Pokażę Wam teraz sweterek, który Jest bohaterem tutorialu, który kręcę. Jak widzicie, ten sweterek mam już rozdzielony na tułów i na rękawy. Też w tym tygodniu nie bardzo miałam taką przestrzeń na to, żeby kręcić tutorial, więc też sweterek jakoś bardzo nie posunął się do przodu. Mam nadzieję, że w tym tygodniu będzie trochę lepiej z tym kręceniem tutorialu i uda mi się w ciągu najbliższych 2 tygodni go Wam po prostu wrzucić na kanał. I teraz jak możecie zobaczyć, to ten sweterek z tutorialu i tak samo jak ten prototyp jest wykonywany, jest dziergany od i-cordu. Oczka są nabierane metodą i-cord. Tutaj w tym sweterku mam zrobiony ściągacz 1 na 1. Tak samo mankiety tutaj są wykończone ściągaczem, a w tym sweterku będą wykończone i-cordem. I ręka, i mankiety, i dół sweterka. I tak sobie pomyślałam, że dzisiaj nie będę Wam opowiadać o tym, co musiałam w tym sweterku pozmienić w stosunku do tego tutorialowego sweterka. Jak będzie już tutorial na kanale i będziecie mieli możliwość się z nim zapoznać, to wtedy nakręcę Wam taki film, opowiem Wam o tym, jakie zmiany zrobiłam w tym sweterku, żeby właśnie taki sweterek sobie na bazie tego tutorialu zrobić. Także dzisiaj Wam o tym sweterku dużo więcej nie powiem, bo po prostu poświęcę na niego dodatkowy film, po prostu gdy już tutorial będzie na kanale. No, tak jak Wam pokazuję, tutaj właśnie mamy sweterek z tutorialu. Mam rozdzielony sweterek na tułów i na rękawy. Myślę, że już duża część pracy za mną, bo tak naprawdę zostało mi do nakręcenia no rękawy, ale też tutaj wypełnienia, ale mam nadzieję, że już teraz pójdzie szybko. Na ten kawałek, który tutaj mam, zużyłam jeden cały motek, w zasadzie tułów to jest jeden cały motek włóczki Yarnart Everest. To jest taka włóczka, która w 200 gramach ma chyba 320 metrów. Ja ten sweterek dziergam na drutach 5,5 mm, więc no dzierga się bardzo szybko. I ja tutaj też oczka w dekolcie też były nabierane na tych samych drutach. Więc tak naprawdę do tego sweterka, jeżeli dobierzecie sobie Druty to tak naprawdę można na jednej parze drutów go wydziergać. Także myślę, że całkiem fajnie. Kolory też, paseczki też bardzo ciekawie się układają. Aczkolwiek, tak jak Wam wspomniałam tydzień temu, ja nadal nie jestem przekonana, czy to są moje kolory, możecie mi powiedzieć. Jeżeli no, uznam, że no, kiepsko się w tych kolorach czuję, to po prostu mam już kandydatkę, która chętnie ten sweterek przyjmie, także na pewno się nie zmarnuje. Jak możecie zauważyć też w tym sweterku, tak samo jak w prototypie, oczka są dodawane w taki specyficzny sposób. Reglan składa się z dwóch oczek lewych i to jest dokładnie taki sam sposób dodawania oczek w reglanach, jak mam w takim niebieskim kardiganie, który robiłam w wakacje zeszłego roku. Gdzieś wrzucę Wam tutaj zdjęcie, może pamiętacie. Też dużo o tym kardiganie Wam wtedy opowiadałam, więc jeżeli macie ochotę, to poszperajcie na moim kanale. Na pewno znajdziecie właśnie moje opowiadanie o tym kardiganie. No to tyle. Na drutach mam jeszcze jeden projekt. <laughs> Projekt, który no, ciągnie się już trochę za mną, powiem Wam szczerze. I niestety trochę utknął przez właśnie to, że wskoczyły tak naprawdę nieplanowane dwa sweterki na druty. To jest w zasadzie karczek sweterka kardiganu z okrągłym karczkiem ażurowym, z takim motywem, który jest kombinacją takiego motywu bardzo zbliżonego do tego, który jest w sweterku, chyba on się nazywa Wishing Well z Dropsa, ale to jest i tak motyw jest zmieniony w porównaniu do tamtego, a wizualnie trochę zbliżony. I te takie strzałeczki, można powiedzieć, są przeplecione takimi warkoczykami. I no, sweterek trochę utknął, ja go dziergam z włóczki Sheepjes Tribe chyba, tak się czyta. Zaraz Wam pokażę. Z takiej włóczki. Na drutach 3 mm, więc jest to trochę dziubanina. No i niestety powiem Wam, że sweterek najprawdopodobniej skończy na tym, że będzie sweterkiem dla mojej córki. Bo o ile no bardzo mi się podoba, o tyle będę musiała zmodyfikować trochę wersję dla siebie. Moja córka jest bardzo szczupła, druga córka jest bardzo szczupła.
I po prostu sweterek jak dla mnie trochę za wolno się rozszerza. Ja się po prostu w niego nie zmieszczę. Musiałabym zrobić bardzo nisko karczek, bardzo nisko rozdzielenie właśnie sweterka na tułów i rękawy, żebym mogła się w niego zmieścić, więc mierzyłam go już na mojej córce i będzie na nią dobry. No tylko się po prostu muszę za niego wziąć i go skończyć. A dla siebie zrobię drugą wersję, raz, że z grubszej włóczki, żeby już tak się nie męczyć z tymi drutami 3 mm, ale też zwiększę sobie ilość motywów tutaj w karczku, bo tutaj w tej wersji mam 12 motywów, znaczy tych strzałek takich. Dla siebie zrobię wersję, gdzie będę miała tych motywów 14. I myślę, że wtedy będzie ok. I myślę tak sobie, że jeżeli będziecie mieć ochotę, to nagram Wam wtedy właśnie taki tutorial, jak ja te motywy robię. Ale to jeżeli chcecie, to dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście takie poznać właśnie mój sposób na te ażurki. No, sweterek jest przepiękny. I powiem Wam, że jestem trochę zła na siebie, że tak jest, że jestem taka duża. <laughs> No ale no co zrobię? Po prostu zrobię drugą wersję, a ten sweterek będzie dla córki. Mam nadzieję, że jak już się uporam z tymi dodatkowymi sweterkami, to skończę ten sweterek dla niej i będzie miała na wiosnę. Oby. Dobra, to z tych rzeczy, które mam na drutach, to jest wszystko aktualnie. Też, no jak wiecie, jakiś czas temu, całkiem niedawno zmieniałam znowu pokój w moim domu. Przeprowadzałam się i postanowiłam zrobić trochę porządki w moich włóczkach i postanowiłam zrobić taki projekt resztkowy, w którym wykorzystam wszystkie takie końcóweczki, wiecie, z motków 3 i 4-nitkowych, takich ombre, czy tam dawców, wiecie, no, nazbierało mi się tego naprawdę całe pudełko właśnie ze wszystkich projektów, jakie wcześniej robiłam i postanowiłam to po prostu włożyć w jeden projekt i zrobić narzutę na łóżko, które mamy w tym pokoju. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Postanowiłam zrobić prostokątną narzutę, która będzie dziergana od środka.
No, raczej tego nie widzicie, tutaj jest niteczka <laughs> z początku właśnie robótki, ale ogólnie tutaj ten kawałek to jest początek tego prostokąta i on jest dziergany, jak może widzicie, w okrążeniach. Narzuta jest wykonywana w technice interlocking crochet i powiem Wam, że musiałam się no nieźle nakombinować, żeby to rozpoczęcie zrobić właśnie tak, żeby było ono niewidoczne, no ale na szczęście się udało. I zamysł jest taki, że jako jeden kolor zużyję właśnie wszystkie takie kolorowe moteczki, dowiązując kolejne kolory. Ja sobie pomieszałam te kolory, nawijając je sobie w ciasteczka w losowej kolejności i będę po prostu te kolory po kolei zużywać. Jako drugi kolor jest kolor biały i później ten kolor biały przyszedł w kolor krem i będę po prostu jako drugi kolor właśnie używać takiego jasnego koloru. Także mam nadzieję, że z czasem ta kapa powstanie, bo jest to taki projekt, który, wiecie, chwytam gdzieś tam, jak leżę jeszcze chwilę w łóżku, czy mam jakiś moment, to po prostu zawsze tam jakieś parę słupeczków przerobię. I ten motyw, który jest w tej narzucie, możecie kojarzyć z mojej chusty, która powstała już w zeszłym roku właśnie w technice interlocking crochet. No i w związku z tym mam dla Was dobrą wiadomość, bo już 13 marca będzie dostępny w sprzedaży wzór na tę chustę. Wzór będzie dostępny w dwóch wariantach. W pierwszym wariancie będzie to taki klasyczny wzór szydełkowy, w którym oczywiście będą filmiki pomocnicze na wszystkie poszczególne elementy tej chusty, w których będę tłumaczyć, jak wykonywać brzegi chusty, jak wykonać sobie rozszerzanie chusty. Oczywiście wzór graficzny i rozpiska do motywów tych w technice interlocking crochet. I to będzie taki wzór dla osób, które raz, że mają no, chociaż podstawową wiedzę o technice interlocking crochet, ale też myślę mają taką dużo, no nie chcę powiedzieć samozaparcia, ale takiej wytrwałości w tym, żeby <laughs> ten wzór rozgryźć, bo tam mimo że wszystkie szczegóły są, to trzeba je sobie po prostu poskładać w jedną całość. Chustę oczywiście z tego wzoru jak najbardziej da się zrobić, to nie jest tak, że się nie da, tylko po prostu trzeba wzór dobrze przeanalizować i naprawdę się da. Druga wersja wzoru będzie wersją taką warsztatową, czyli oprócz wzoru na chustę Będzie dołączony film, tutorial, w którym przerabiam całą chustę, znaczy całą chustę do pewnego momentu, bo później już te motywy się tak naprawdę powtarzają, ale w tym tutorialu będę tłumaczyć, jak zrobić to rozpoczęcie chusty, jak pracować w tej chuście, gdzie robić i jak robić konkretny słupek, tak żeby wyszła nam taka grafika właśnie na chuście. Także będzie to taka łatwiejsza opcja do zrobienia tej chusty. Oczywiście dobrze jest przy obu wariantach tego wzoru mieć podstawową wiedzę na temat techniki interlocking crochet. Oczywiście nie musicie tych podstaw techniki interlocking crochet uczyć się ode mnie, ale jeżeli macie ochotę, to na moim kanale i na moim Instagramie są filmiki, w których Wam pokazuję podstawę tej techniki, więc warto się zapoznać, żeby nawet jeżeli zdecydujecie się na tą wersję warsztatową wzoru, no, żebyście mieli też wyobrażenie w ogóle, z czym się tą technikę je. Wzór będzie dostępny 13 marca, tak jak Wam wspomniałam. Przez pierwsze 3 dni będą oba warianty w cenach promocyjnych, później już będzie cena regularna. Wzór będzie dostępny w moim butiku, do którego link znajdziecie w opisie do tego filmu. Serdecznie Was zapraszam. A jeśli chodzi o moje plany na najbliższą przyszłość, co mam zamiar dziergać, to słuchajcie, na początku tego dnia spotkała mnie niespodzianka, ponieważ napisała do mnie Karolina ze sklepu Liloppi z pytaniem, czy nie chciałabym sprawdzić, przetestować ich nowych włóczek. Zaraz Wam pokażę, bo już te moteczki mam, bo oczywiście się zgodziłam, bo ja lubię poznawać nowe włóczki. Dostałam od Karoliny takie dwa moteczki. Oczywiście za co bardzo dziękuję. Są to takie moteczki też ręcznie nawijane, w których są 3 nitki takiej włóczki merino akryl, czyli takie standardowe, jak są robione włóczki ombre, motki ombre. Do tego jest dołączona jedna nitka z nupkami i jedna nitka jakiegoś moherku, czyli taki moteczek pięcionitkowy. W takim nawoju jest chyba 500 metrów.
Tak, i no ja wybrałam sobie takie dwa kolory, kolor beż i kolor karmel. Baza kolorystyczna jest dużo większa. W niektórych moteczkach mamy, zamiast nubków mamy cekiny, jakieś niteczki wielokolorowe, naprawdę jest czym wybierać. Serdecznie Was zapraszam, żebyście sobie zobaczyły, jak to wygląda. Ja wybrałam sobie takie dwa kolory, z których to kolorów mam zamiar zrobić spódnicę. Spódnicę taką skośną, którą robiłam w wakacje dla mojej córki. Jest na moim kanale film taki z elementami tutorialu, jak Wam pokazuję, jak projektuję i robię taką spódnicę dla mojej córki. Jest w opisie do tamtego filmu też link do pliku excelowskiego, jak można sobie samemu taką spódnicę zaprojektować dla siebie na swoje wymiary. Także jeżeli macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam. Tutaj Wam gdzieś wrzucę zdjęcie, jak ta spódnica wyglądała. Ja teraz będę z tych moteczków robić spódnicę dla siebie na drutach, bo te moteczki to jest, bo chyba nie powiedziałam, to jest, one się nazywają Swing to Knit, czyli generalnie moteczki przeznaczone z myślą o dzierganiu na drutach. No jak może macie doświadczenie, to może wiecie, że właśnie z takich niteczek, wiecie, z motków ombre, no nie jest zbyt wygodnie dziergać na drutach. Ja jestem bardzo ciekawa, jak tutaj będzie, czy ta niteczka moheru, która jest, będzie jakoś ułatwiać trochę to dzierganie na drutach. Zobaczymy. Na pewno będę Wam dawać znać. Jeszcze nie zdążyłam zrobić próbeczek. Zobaczyć, jak to wygląda. Ale mam nadzieję, że spódnica wyjdzie fajnie. Na pewno będę Wam pokazywać efekty mojego dziergania. Także jeżeli macie ochotę sobie też taką spódnicę wydziergać, to odsyłam Was do tamtego filmu, zostawię Wam link w opisie i zajrzyjcie sobie na stronę sklepu Liloppi. Zobaczcie, jakie piękne są te moteczki. Może znajdziecie coś dla siebie. Link też zostawię Wam w opisie do tego filmu. Mam jeszcze w planie, słuchajcie, zrobienie swetra z kapturem. Takiego przez głowę, z takim fasonem, wiecie, trochę bluzowatym. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale tak, powiem Wam, że chciałabym wykorzystać ten tutorial, który nagrywałam Wam na Komnino kaptur, więc będzie mniej więcej taki kaptur.
Z takim luźnym swetrem. I właśnie ostatnio pojawił się też na moim kanale taki mini tutorial, poradnik drutowy o i-cordzie. I tam Wam pokazywałam taki tip zrobienia i-cordu pomiędzy jednocześnie nabierając oczka i zamykając oczka. I chcę właśnie ten motyw wykorzystać w swetrze właśnie z kapturem. Zobaczyć, czy ten i-cord będzie fajnie mi tutaj trzymał, wiecie, kaptur przy dekolcie, żeby mi się tutaj sweter na ramionach nie rozjeżdżał. Bo wiecie co, kiedyś robiłam kardigan właśnie z kapturem i on notorycznie zjeżdżał mi tutaj na ramionach. Mimo że tutaj była redukcja oczek, to finalnie się skończyło na tym, że musiałam tutaj sobie jakiś sznureczek wciągnąć, bo po prostu kardigan notorycznie lądował mi bardzo nisko. Więc wykorzystam ten właśnie sposób na to, żeby wzmocnić tutaj ten właśnie fragment przy szyi i zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Będę Wam dawać znać. Słuchajcie, to chyba będzie na tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że ze mną tutaj jesteście. Jeżeli macie ochotę, to podzielcie się w komentarzu, co macie na drutach i na szydełku. Czy macie może już pomysł na to, jak zrobić swój sweterek w ukośne paski, z czego go będziecie robić, czy może wykorzystacie na przykład jakieś końcówki swoich włóczek i zrobicie sweterek w paseczki. Dajcie mi znać, jaki jest Wasz pomysł, czy macie w ogóle ochotę skorzystać z tego tutorialu. Jeszcze raz Wam za wszystko bardzo dziękuję i do zobaczenia już wkrótce. Pa!